Witam, cześć, hej, chciałem odcinek z BSP, a w dzisiejszym odcinku chyba ja już naprawdę zwariowałem psychicznie, ponieważ wszedłem sobie na blockstarplanet, jest w ogóle godzina 10, 10:32, ale wszedłem sobie, patrzę sobie na newsy, a tu wyprzedaż klocków już trwa, jest ostatni dzień fazy, a jak wiecie, jedynego klocka, którego mi brakuje na całym BSP, jest to super leczenie, super leczenie i sami się pewnie domyślacie, co dzisiaj zrobię. Wydam moje pieniądze, których i tak mam mało, bo mam tylko 3 miliony i 689 tysięcy, bo wydawałem ostatnio na te wszystkie klocki w ogóle i nowości. I naprawdę teraz mi ich troszkę ubyło. I dodatkowo kupię super leczenie za aż 400 tysięcy. Ale no co, w ogóle dzisiaj jest ostatni dzień fazy, stworzymy sobie też wszystkie klocki. Więc dobra, przejdźmy już do kupywania super leczenia. Okej, jesteśmy w sklepie, więc pojedźmy sobie aż do superleczenia. W ogóle to wczoraj dodali wyróżnienie oka, kolczyki i w ogóle ja kupiłem za normalną cenę, a dzisiaj jest minus 50 i w sumie wszystkie jakieś obrusy i w ogóle kupowałem za normalne ceny, a teraz chyba to jest mój pierwszy klocek, którego kupuję na przecenie i jest to super leczenie. Chwila, ja chyba pojechałem, o nie, jeszcze tu i uwaga, mamy super leczenie, które kosztuje 400 tysięcy, minus 50. Normalnie jest 800, teraz za 400, więc uwaga. Raz, dwa, trzy i mamy super leczenie. Nie, nie, to są chyba jakieś żarty. Chwilę, nawalam w print screena i jak widzicie, kupiłem najdroższy klocek mój na blockstarplanet. Dobrze, zaraz go sobie wytestujemy, ale mamy super leczoneczko. I dobrze, wejdźmy sobie w moje i moje. I mamy super leczenie. Więc co? Powiem wam, że bardzo superowo. I w ogóle czemu tu pokazuję wszystkie klocki minus 50? Co, jak ja mam już je bardzo dawno temu kupione. Więc mamy, widzieliście, kupiliśmy super leczenie, więc teraz stworzymy sobie jeszcze wszystkie klocuszki stworzenia. Oddamy sobie tutaj kryształek kinetyczny. I lecimy najpierw z głosami Blockstar. Gdy stoisz na tym wyjątkowym klocku, usłyszysz 8 niesamowitych dźwięków Blockstars. Więc uwaga, raz, dwa, trzy i mamy głos Blockstar. Robimy oczywiście screena, więc ekran będzie trochę skakał, ale nam się udało. Dobrze, mamy. Teraz lecimy z piaseczkami, więc ruchome piaski. Unikaj ich za wszelką cenę, przyciągną cię, spowolnią i zadadzą obrażenia. Więc raz, dwa, trzy i mamy piaseczek, ruchome piaseczki. Oczywiście jak ekran skacze, to sorry, ale robię screeny. I na koniec mamy klocek chorągiewki, więc planujesz przyjęcie, w takim razie potrzebujesz tego klocka chorągiewek. Więc uwaga, raz, dwa, trzy I tworzymy chorągieweczki. No i mamy wszystkie klocki, więc gratulacje dla nas. Możemy stworzyć jeszcze gadżety, więc stworzymy prezent emotikonów raz oraz żelki fasolki raz. No i mamy, i powiem Wam, bardzo się cieszę, więc dobrze, chodźmy teraz testować moje wszystkie 4 nowe klocki. Ok, widzowie, więc chodźmy kliknąć sobie buduj, nowy świat. W ogóle ci dodali nowy motyw kawaii, ale to nieważne, pusty, no i mały i będziemy sobie wszyściutkie klocki testować. Uwaga, dajmy sobie jakąś ładną panoramę nieba. <clears throat> No na przykład Nexus Dream, weźmiemy sobie Nexus, poczujemy sobie Wielkanoc i sezon 12, bo kto nam zabroni? No i dobra, bierzemy po kolei. Najpierw chorągieweczki, teraz bierzemy, uwaga, uwaga, ruchome piaseczki i weźmiemy jeszcze głosy Blockstar oraz super leczonko. Wszystkie klocki po kolei sobie Czemu ja wziąłem kokardę? Ja nie chcę brać kokardy, tylko ja chcę brać głosy Blockstar oraz super leczonko. Więc dobra, bierzemy jeszcze super leczenie. No i tak, najpierw chciałabym sobie wytestować te głosy Blockstar. Okej, to jest coś takiego. Mają wszystkie odcienie, więc mają taki kolor, taki, okej, taki, taki. Ej, dobra, spoko to wygląda. Taki oraz jeszcze, dobra, wszystkie odcienie skóry po prostu. I taki. I to powiem Wam, że naprawdę wygląda, no, całkiem fajnie. Dobra, możemy wziąć coś takiego. Tu zaraz sobie to wytestujemy, jakie to ma być jakby dźwięki. Choć pewnie już wiecie, ale kto nie wie, to sobie wytestujemy. Więc, aha, czemu mi się nie wzięło to narzędzie, dobra. I teraz jeszcze tu. I czy to ja usłyszę? Nie, więc dobra, zaraz sobie włączymy dźwięki i sprawdzimy. Dobrze, teraz weźmy sobie ruchome piaseczki. Im też da się zmieniać kolor podobno. W sensie, no da się, wiem, bo to już testowałem. Dobra, tutaj są takie. I weźmy sobie na przykład taki coś i co? I tak, da się nie zmieniać kolor normalnie, więc to jest fajne i one spowalniają i ślizgają i w ogóle to wszystko to robi. Nie, one ślizgają, w sensie tak trochę, ale nie da się na nich skakać, spowalniają, ślizgają, one wszystko robią, więc te klocki są cudowne, te ruchome piaseczki. No i weźmy sobie jeszcze chorągiewki, sprawdźmy. Im da się zmieniać kolory, co nie? Więc powiem Wam, wygląda to fajnie. Więc tak z grubsza test widzicie teraz, no super leczenie oczywiście wszyscy wiedzą, więc pozwólcie mi, że ja zbuduję jakiś taki ładny czat na serio i zaraz się z Wami widzimy i wszystko sobie to wytestujemy. Elo, dogrywam tą część po jednym dniu, nie wnikajcie, ok? Ale zrobiłem już z tym świat, jak widzicie, Tak on się prezentuje. Chodźmy na budowanie, wszystko Wam dokładnie pokażę. I piaski, jakby da się zmieniać kolory oraz wyglądają tak. Zaraz Wam pokażę, ile zadają obrażeń i tak dalej. Chorągiewki to jest nic specjalnego, ale naprawdę są to fajne ozdoby, bo jak widzicie, wygląda to fajnie. A głos Blockstar wydaje fajne dźwięki, też zaraz pokażę. Super leczenie, chyba wszyscy wiedzą, ono leczy. Ale dobrze, chodźmy na ten świat jako po prostu czat, żeby mógł Wam pokazać, ile piaski biją, jakie są dźwięki i w ogóle. Dobra, chodźmy tutaj. W sumie to mogłem wbić na prywatną, ale nie, raczej nikt nie będzie wbijał, bo gdy ja to nagrywam, to jest rano. Więc dobrze, tutaj mamy piaseczki, a jednak ktoś wbił, no dobra. Tutaj mamy, jak widzicie, piaseczki. Tylko napiszmy, że nagrywam. Więc widzicie, tu mamy takie piaski i oj, domofonik w tle. I one biją tyle i ślizgają, więc w sumie, no widzicie, są bardzo powolne, spowalniają, biją w sumie całkiem sporo, ale nie, one chyba nie ślizgają. W sensie tak trochę ślizgają, ale <clears throat> bardzo spowalniają i mocno biją. Ej, dobra, fajne są te piaski, fajna przeszkoda, bo naprawdę spowalniają. Ale dobra, mam już mało HP, wytestujmy sobie super leczenie. Ono oczywiście po prostu leczy nas od razu. Tu mamy chorągiewki. No da się po nich chodzić i to tyle. I teraz mamy głosy Blockstar. I tu, żebym dobrze Wam mógł wszystko pokazać, jak to działa, pójdziemy sobie na prywatną, więc chodźmy sobie na prywatny czat. I po prostu włączę Wam dźwięki i posłuchajcie sobie, jak ten klocek brzmi.
Wow! Yeah! Whee! Yeah! Woohoo! Ui! Ui!
No i w sumie mogę też Wam pokazać, jak te klocki wyglądają na skinie, bo ponieważ też takiego zrobiłem. Dobra, tylko chwila, muszę go znaleźć. O, będzie on tutaj. Jak widzicie, tak one wyglądają. Ja dodałem tutaj, w sumie wejdę sobie w edytowanie. Dodałem tutaj na dole ruchome piaski, które mają teraz animację. Głos Blockstar wiadomo jako twarz, super leczenie jako tu takie dodatki i chorągiewki, jakie drobiazgi tutaj i tutaj. Ten skin naprawdę mi się podoba. No i też chciałabym Wam podziękować, bo jak wiecie, nagrałem ten film kiedyś o Penny Pandorze na parkurze i teraz wysyłacie mi bardzo dużo takich błędów i bugów, za co bardzo Wam dziękuję. I no nie powiem, niektóre te bugi naprawdę są ciekawe, więc możliwe, że niedługo z jakichś bugów od Was będzie odcinek. Więc no jeżeli macie jakieś bugi czy coś takiego, to oczywiście bardzo miło mi będzie, jeżeli mi je wyślecie, czy na BSP, czy na Discordzie, czy na Instagramie, gdziekolwiek sobie zachcecie. Ale bardzo Wam właśnie dziękuję, że mi to podsyłacie.
No i co, będę się z wami żegnał i też chciałabym powiedzieć, że pewnie wiem, że już większość z Was widziała, jak te klocki wyglądają i w ogóle, ale chciałem nagrać to też na własną pamiątkę, ponieważ ja często lubię wracać sobie do moich starych filmów, jak na przykład wbijam 100. level, czy tam 101 i tak dalej, albo jak wydaję właśnie jakieś rzeczy, albo nawet do filmów z starych sezonów. Więc dobrze, dzięki za oglądanie tego filmu, widzimy się za 2 dni, no i cześć!